UŚKA 2 to łódź motorowa o długości 4,5 metra, która jest przeznaczona do pracy pracowników Śląskiego Centrum Wody. Ze względu na to, że jesteśmy związani z wodą, jesteśmy związani z pracą na wodzie, to musimy mieć narzędzia, które pozwalają nam tą wodę badać. Jednym z takich podstawowych narzędzi jest łódź, która pozwala przewozić aparaturę, pobierać próby, przewozić zespoły, które muszą prowadzić badania na wodzie. Jakie to są badania? To zazwyczaj batymetria, czyli praktycznie analiza struktury dna, to pobieranie prób do analiz, to także badania fizykochemiczne bezpośrednio z łodzi, to także analizy hydrodynamiczne zbiorników wodnych. UŚka jest wyposażona w sonar boczny, który umożliwia nam po pierwsze bezpieczne pływanie, z drugiej strony badanie dna, badanie powierzchni struktury dna. Jest przeznaczona do pracy na wszystkich zbiornikach, na projektach związanymi z wszystkimi dużymi zbiornikami Górnośląskiego Pojezierza Antropogenicznego i nie tylko. Jest to związane z działaniami Śląskiego Centrum Wody, również z dydaktyką, bo mam nadzieję, że studenci akwamatyki nowego kierunku prowadzonego przez uniwersytet będą również korzystali z tej łódki jako narzędzia do badań.